Dzień dobry, Kościele. Cieszę się, że jestem razem z wami w tym miejscu i szczególnie się cieszę, bo mamy dzisiaj dużo gości. Mamy gości, którzy są z nami po raz kolejny, są już prawie stałymi bywalcami. Mamy gości, którzy są pierwszy raz. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. E, nadal jesteśmy w serii kazań Wakacyjna Rozkmina i nie wiem jak wy, ale kiedy myślę o wakacjach, myślę o podróżach. Kto z was nie lubi podróżować? Nie widzę żadnej, jedna osoba. Prawie wszyscy lubią podróżować. Podróże są super, ale podróże też mogą nas zaskoczyć. Na podróżach rzadko wszystko wychodzi tak, jak sobie to zaplanowaliśmy. Czasami wychodzi lepiej, a czasami miało być fajnie, a wychodzi inaczej. Miało być fajnie, a potem godzinami czekasz na lotnisku. Obecnie nawet dniami można utkwić na europejskich lotniskach, gdzie panuje chaos, bagaże się gubią, tysiące ludzi nie wiedzą, jak się dostać w wymarzone miejsca. Albo miało być fajnie, a potem z wysoką gorączką leżysz w jakimś niewygodnym łóżku w afrykańskim buszu. Niektórzy też już tak mieli. Ale wiecie, nasze życie jest trochę podobne do takiej podróży. Mamy swoje cele, mamy marzenia, mamy pragnienia, za którymi podążamy. I czasami wychodzi tak, jak sobie to zaplanowaliśmy, a czasami wychodzi całkiem inaczej i znajdujemy się w miejscach i sytuacjach, w których nigdy nie myśleliśmy, że będziemy. I wiecie, nasza wiara też jest trochę podobna do takiej podróży, nasza relacja z Bogiem. Paweł mówi, apostoł Paweł, że na tej ziemi jesteśmy wędrowcami, jesteśmy przychodniami. Nasz cel ostateczny nie jest na tej ziemi, tutaj jesteśmy chwilowo, jesteśmy na podróży. I jeśli zadecydowałeś, że Jezus jest twoim Panem i że idziesz za Nim, to jesteś na podróży wiary. I może na początku tej podróży byłeś podekscytowany, podekscytowana, pełen nadziei, pełen pasji, pełen entuzjazmu. Bóg zmienił twoje życie. Bóg ci dał nowe marzenia dla twojego życia. Bóg ci dał plan i cel. Może Bóg ci dał nawet pewne obietnice dla ciebie, dla twojej rodziny. Może Bóg ci nawet pokazał pewne etapy tej podróży, miejsca, dokąd On cię chce doprowadzić i pomyślałeś sobie, teraz wszystko będzie łatwe. Bóg mnie doprowadzi prostą drogą do celu. Prosta droga w kierunku tych marzeń. I wyszło trochę inaczej. I może dzisiaj się czujesz trochę tak, jak na lotnisku wiele ludzi. Czekasz na odlot, czekasz na zmiany twojej sytuacji, zmiany twojego położenia, zmiany w twojej rodzinie. Widzisz, jak inni odlatują, ale u ciebie nic się nie dzieje. Nic się nie zmienia. I wydaje ci się, jakbyś stał, jakbyś stała w miejscu, albo nawet wydaje ci się, jakbyś się cofał i oddalał od obietnic, które Bóg ci dał.
I znalazłeś się w miejscu, w którym nie chcesz być. Nie wiem, czy znasz Józefa z Starego Testamentu. To jest jedna z moich ulubionych postaci Starego Testamentu. Jeśli nie znasz jego historii, koniecznie ją przeczytaj, ale Józef znalazł się dokładnie w takiej sytuacji. Józef był jednym z dwunastu braci, synów Jakuba, i tata Jakub kochał Józefa najbardziej ze wszystkich synów, za co jego bracia go nienawidzili. Pewnego dnia Józef ma sny, w których jego bracia mu się pokłaniają i Bóg mu daje wielką obietnicę, że będzie miał władzę i autorytet. Pewnie Józef sobie myślał, dostałem obietnicę od Boga, teraz prosta droga do sukcesu. Ale od tego dnia wszystko idzie w przeciwnym kierunku. Józef wszystkim opowiada o swoich snach, również braciom, za co oni go nienawidzą jeszcze bardziej, chcą go zabić. Potem się decydują, że go nie zabijają, ale sprzedają go w niewolę. I Jakub znajduje się w Egipcie jako niewolnik, jako sługa w domu pewnego człowieka o imieniu Potyfar. I gdyby nie było już wystarczająco źle, Jakub zostaje schwytany i niewinnie wrzucony do więzienia. Jakub był ulubionym synem ojca, miał się bardzo dobrze, dostał wielką obietnicę od Boga i nagle znajduje się w obcym kraju w więzieniu. Wydaje mi się, że Jakub nie do końca rozumiał Boga. Józef, przepraszam, Józef. I w takich sytuacjach możemy sobie zadać pytanie, gdzie jest Bóg? Gdzie jest Bóg? Nie na taką podróż się pisałem. Miało być inaczej, miało być fajnie, a teraz jest tak. I może nam się nawet wydawać, że Bóg nas zostawił. Może nam się wydawać, że Bóg nas wcale nie prowadzi, bo gdyby nas prowadził, nie bylibyśmy w miejscu, w którym jesteśmy. Ale kiedy Józef był niewolnikiem w domu Potyfara, jest napisane, sami przeczytajcie, Pan był z Józefem. I kiedy Józef został wrzucony do więzienia, jest napisane, Pan jednak był z Józefem. I może twoje okoliczności dzisiaj krzyczą w twoim życiu, że Bóg cię zostawił. Może nie widzisz Boga, może nie słyszysz Boga, może nie dostrzegasz Jego działania w tym sezonie w twoim życiu, ale w Biblii jest napisane, że nasze postępowanie nie opiera się na tym, co jest widzialne, ale nasze postępowanie opiera się na wierze. Nasze postępowanie nie opiera się na tym, co widzimy, co słyszymy, co dostrzegamy, ale moje postępowanie opiera się na wierze, że Pan jest ze mną, że Pan mnie nigdy nie zostawi, niezależnie od moich okoliczności, niezależnie czy ja Go dostrzegam, czy nie dostrzegam, ale Pan jest ze mną, bo obiecał, że będzie ze mną. Jezus powiedział, ja jestem z wami przez wszystkie dni do końca świata.
I wiecie, Józef dostał wielką obietnicę. Od tego dnia wszystko idzie w przeciwnym kierunku. Znajduje się w więzieniu i w tym więzieniu spotyka dwóch mężczyzn, piekarza i podczaszy faraona. Oboje mają sny, przychodzą do Józefa, Józef im je wykłada i spełnia się to, co Józef im wykłada. Podczaszy wraca na dwór faraona i po około dwóch latach faraon ma sny. I w Egipcie nie ma człowieka, który jest w stanie wyłożyć faraonowi te sny. Podczaszy sobie przypomina o Józefie, opowiada mu, opowiada faraonowi o nim i faraon przywołuje Józefa do siebie. I Józef wykłada faraonowi sny. Faraon jest tak zafascynowany mądrością Jakuba, że na miejscu Józefa, przepraszam, że na miejscu ustanawia go drugim najmocniejszym człowiekiem w Egipcie. I Józef zarządza całym krajem. Jest w pozycji władzy i autorytetu. I Józef tak mądrze zarządza krajem i zasobami, że kiedy przychodzą siedem lata głodu na tą część świata, Józef ratuje nie tylko cały Egipt, ale również okoliczne kraje. Głód również dotyka rodziny Józefa i tata Jakub wysyła braci do Egiptu. W Egipcie bracia spotykają Józefa, bo on jest odpowiedzialny za sprzedaż zboża i kłaniają mu się. Józef ratuje Egipt, okoliczne kraje i własną rodzinę. Wypełnia się Boża obietnica. Ale droga do tej obietnicy nie była prosta. I na pewno nie była łatwa. Józef przez trzynaście lat był niewolnikiem i w więzieniu. Po trzynastu latach staje się premierem Egiptu i dziewięć lat później dopiero jego brata, bracia przyjeżdżają do Egiptu. trzynaście plus dziewięć to jest? Ile? dwadzieścia dwa. Józef przez dwadzieścia dwa lata czekał na swoją obietnicę. To jest dopiero zachęcające kazanie. I może sobie zadajesz pytanie, dlaczego on musiał tak długo czekać? Dlaczego ta podróż była taka trudna? Wiecie, wydaje mi się, że Józef na początku nie był gotowy na tą obietnicę. Józef był zarozumiały, Józef był pozerem. On wszystkim opowiadał, że miałem sny, będę miał władzę nad wami. Jest napisane, że Józef donosił ojcowi o wszystkich postępkach braci. On był kapusiem. On był donosicielem. Bóg musiał go przy, przygotować i zmienić jego charakter, żeby on był gotowy stać w miejscu obietnicy.
Żeby on był gotowy stać w miejscu obietnicy i żeby on mógł być błogosławieństwem dla miliona ludzi. I może twoja podróż też się wydaje trudna dzisiaj. I może mówisz, ja już czekam tak długo. Chcę ci powiedzieć, że Bóg chce wykorzystać tą podróż w twoim życiu. I Bóg chce wykorzystać ten czas w twoim życiu, żeby przygotować ciebie to, co On zaplanował. On chce przygotować twój charakter, żebyś ty mógł stać w miejscu obietnicy i żebyś nie tylko miał obietnicę, ale żebyś ty był błogosławieństwem dla wielu ludzi. Ale bądźmy szczerzy, będąc w takim miejscu, jak był Józef w więzieniu, nie rozumiemy Boga. Ja myślę, że Józef nie rozumiał Boga. I wiecie co? Kilka lat temu znalazłem się w sytuacji, w miejscu, w którym ja też nie rozumiałem Boga. I pamiętam, jak pewnej nocy się modliłem i wołałem do Boga. Mówiłem, Panie, dlaczego tak jest? Dlaczego nie jest inaczej? I powiem wam szczerze, minęły kilka sekund od tej modlitwy i dostałem powiadomienie na mojej komórce. Powiadomienie od Boga. Dostałeś już kiedyś powiadomienie od Boga na twoją komórkę? Jeśli masz aplikację Biblii YouVersion, to wiesz, że jeśli na to pozwalasz, to dostajesz powiadomienia z wersetem dnia. I jakoś o tej randomowej godzinie w nocy dostałem powiadomienie z wersetem dnia z Księgi Kaznodziei z jedenastego rozdziału, z piątego wersetu. I tam było napisane po niemiecku: nie, wie, nie znasz drogę wiatru, nie widzisz, jak kształtuje niemowlę w łonie matki. Jak chcesz zrozumieć moje drogi? Uff. To mnie rozwaliło. W Księdze Jezajasza, Izajasza w pięćdziesiątym piątym rozdziale, w ósmym i dziewiątym wersecie czytamy: bo, myśli, bo moje myśli to nie myśli wasze, a wasze drogi to nie drogi moje, oświadcza Pan. Lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i moje myśli niż myśli wasze. Wiecie, my często widzimy to, co jest tu i teraz, ale Bóg jest Bogiem wiecznym. On jest stwórcą nieba i ziemi, On widzi dalej. On ma inną perspektywę. On widzi wieczność. Ale wiecie, co jest dobre? Bóg wcale nie oczekuje od nas, żebyśmy wszystko rozumieli. Bóg nie oczekuje, żebyś zrozumiał każdy krok i każdy etap w twoim życiu. Ale Bóg od nas oczekuje naszego zaufania. Bóg od nas oczekuje wiarę. Wiary w Jego słowo i wiary w Jego obietnicę. Wiary w to, że On ma plany o pokoju dla twojego życia. Wiary w to, że On chce ci dać dobrą przyszłość i nadzieję. Wiary w to, że cel w tej podróży, do którego On cię prowadzi, jest dobry, bo On jest dobrym Bogiem.
Ale Jego myśli, Jego drogi są wyższe. W Księdze Rodzaju, w pięćdziesiątym rozdziale, dwudziesty werset, czytamy słowa Józefa do swoich braci. Wy wprawdzie zaplanowaliście wyrządzić mi zło. Bóg jednak zaplanował przy tym dobro, by dokonać tego, co jest dziś, zachować przy życiu liczny lud. Bracia chcieli zabić Józefa, bracia sprzedali go w niewolę, bracia zaplanowali zło, ale Bóg miał dobry plan. I Bóg miał ostatnie słowo. Józef uratował cały Egipt, Józef uratował okoliczne kraje, Józef uratował własną rodzinę, ojca, bracia, którzy go chcieli zabić i którzy go sprzedali. I Józef uratował przyszłe generacje tej rodziny. Ale słuchajcie to, Boże drogi są wyższe. Józef uratował również brata Judy, który stał się ojcem najpotężniejszego rodu Izraela, rodu Judy, z którego wyszedł lew z rodu Judy. Jezus Chrystus, Zbawiciel, który uratował świat. Boże drogi są wyższe. Ja myślę, że Józef o tym nie myślał, jak siedział w więzieniu. Józef o tym nie wiedział, on nie mógł tego zrozumieć, ale Boże drogi są wyższe. My widzimy to, co jest tu i teraz, ale Bóg widzi więcej. Bóg widzi twoją rodzinę. Bóg widzi twoich przyjaciół. Bóg widzi przyszłe generacje, które mają być uratowane. Bóg widzi miliona ludzi, którzy potrzebują ocalenia, którzy potrzebują Jezusa. I my w tym Bożym planie odgrywamy kluczową rolę, tak jak Józef. I Bóg chce nas przygotować, żebyśmy mogli stać w miejscu obietnicy, żebyśmy mogli być błogosławieństwem i żebyśmy mogli wskazywać na Zbawiciela, na Jezusa. Ale wiecie, co jest naprawdę imponujące? Kiedy Józef siedział w więzieniu, spotyka dwóch mężczyzn. On jest daleko od domu, daleko od rodziny, jest w obcym kraju, siedzi niewinnie w więzieniu, nie ma kościoła, nie ma pastora, nie ma life grupy i oni mu opowiadają o swoich snach. On mógłby powiedzieć, wiecie co, ja wiele lat temu też miałem sen, dostałem sen od Boga. Wiele lat temu miałem marzenie. Bóg mi dał obietnicę, a dzisiaj jestem w tym miejscu. Bóg nie spełnia marzeń. Bóg nie dotrzymuje słowa. Zostawcie mnie w spokoju ze swoimi snami. Józef tak nie zrobił. Józef nadal wierzył w to, co Bóg mu powiedział wiele lat temu. Józef im wyłożył te sny, bo nadal wierzył w to, co Bóg mu powiedział. On nie wątpił w to. Ale może to jesteś ty dzisiaj.
Może gdzieś na tej podróży straciłeś wiarę w słowo, które Bóg ci dał. Może pogrzebałeś Boże marzenia w twoim życiu. Kościele, jest czas, żeby sobie przypomnieć o Bożych marzeniach. I jest czas, żeby odkopać Boże marzenia i obietnice w twoim życiu. Bo Bóg jest wierny, Bóg dotrzymuje słowa, Bóg się nie spóźnia, On nie kłamie i On przychodzi we właściwym czasie. To, co Pan oznajmił, On uczyni. I może ci się wydaje, że ja już jestem tak oddalony od tej obietnicy, nie ma szans. Chcę ci powiedzieć, nie poddawaj się, nie cofaj się. Bóg nie dał ci ducha poddawania się, Bóg dał ci ducha mocy i zwycięstwa. Nie rezygnuj z podróży z Bogiem. Może myślisz, dla mnie już jest za późno. Ja się tak oddaliłem od Bożego planu dla mojego życia, nie ma opcji, nie ma szans. Chcę ci powiedzieć, że Bóg jest Bogiem łaski. Bóg jest Bogiem drugich, trzecich i tysięcznych szans. Twoja podróż jeszcze się nie zakończyła. Ostatnie słowo jeszcze nie jest wypowiedziane. Bóg nadal może cię doprowadzić do celu. Polegaj na Nim. Nie polegaj na swojej sile. Nie polegaj na tym, że na twojej mocy, na twoim wykształceniu, na twojej mądrości. Może mówisz sobie, ja jestem słaby, ja nie daję rady, ja też jestem słaby, ale On jest silny. Polegamy na Jego mocy, na Jego sile, na Jego sprawiedliwości, nie na własnej sprawiedliwości. I zobaczysz, że On cię doprowadzi do celu, bo On jest wierny. Może akurat w tym sezonie znajdujesz się w kluczowym miejscu twojej podróży. Nadchodzą zmiany w twoim życiu i nie wiesz, dokąd iść. Stoisz na skrzyżowaniu i nie wiesz, którą drogę wybrać. I wierzysz, że Bóg jest z tobą, ale masz bardzo konkretne pytania do Boga. Panie, gdzie jest moje miejsce? Panie, jaki jest mój następny krok? Panie, jaka jest Twoja wola dla mojego życia? I może masz strach i niepokój z tym związany. Ja tak miałem. Ja miałem bardzo konkretne i szczegółowe pytania do Boga co do pewnych decyzji w moim życiu. Ja się pytałem Boga i z całego serca oczekiwałem odpowiedzi. I Bóg mi pokazał pewien fragment z Księgi Wyjścia, w której Mojżesz rozmawia z Bogiem na górze. I tam jest napisane, że Bóg rozmawia z Mojżeszem twarzą w twarz. I wiecie, co było zaskakujące dla mnie? Mojżesz miał dokładnie te same pytania do Boga, co ja. Mojżesz mówi: Panie, dokąd mam iść? Kogo ze mną poślesz? Z kim mam iść? Daj mi poznać Twoje drogi. I wiecie, co Bóg mu odpowiada? Możemy o tym przeczytać w Księdze Wyjścia, trzydziesty trzeci rozdział, czternasty werset. Bóg mówi do, mówi do Mojżesza: moje oblicze pójdzie przed Tobą i dam Ci odpoczynek.
Na te wszystkie szczegółowe pytania, które Mojżesz miał do Boga, Bóg mówi, ja pójdę przed Tobą, Ty idź za mną. I zrozumiałem wtedy, że ja nie muszę znać wszystkie szczegóły tej podróży. Ja nie muszę znać tysiąc kolejnych kroków. Powolutku zapraszam pianistę. Ja nie muszę znać tysiąc kolejnych kroków. Ja muszę wiedzieć jedno. Mój Pan, Wszechmogący Bóg idzie przede mną. Ja idę za Nim. Ja nie muszę znać tysiąc kroków. Ja muszę znać mój następny krok. O krok bliżej Niego. I może jesteś dzisiaj w takim miejscu. Chcę ci powiedzieć, że nie musisz się bać. Nie musisz się stresować. Pan idzie przed tobą. On cię doprowadzi do celu. Możesz w to wierzyć, że Pan idzie przed tobą i toruje drogę. Pan jest w stanie otwierać drzwi, które żaden człowiek nie jest w stanie otworzyć. Ale wiecie, co Mojżesz odpowiada Bogu na tej górze? Mojżesz mówi, Panie, jeśli Ty nie pójdziesz z nami, ja nie idę. Nie ma opcji. Jeśli Ty nie idziesz, ja nie idę. I nie wiem jak wy, ale ja chcę powiedzieć to samo w moim życiu. Panie, jeśli Ty nie idziesz, ja nie idę. Nie ma opcji. Panie, nigdy bez Ciebie. Nie pójdę, jeśli Ty nie pójdziesz przede mną. Nie pójdę, jeśli Ty mnie nie poprowadzisz. Jeśli Ciebie tam ma nie być, ja nie idę. Chcę, żebyś Ty był na pierwszym miejscu w moim życiu. Chcę, żebyś Ty był na pierwszym miejscu w moich decyzjach, w moich planach, w moich relacjach, w mojej rodzinie. Chcę Ci oddać wszystko i chcę polegać na Twoim prowadzeniu. I zobaczysz, że On Cię poprowadzi. On jest dobry i wierny. Zobaczysz, że On Cię poprowadzi i On Ci da jasność do tego, którą drogę wybrać. Nie zawsze będzie łatwo, nie zawsze będzie komfortowo, nie zawsze będzie przyjemnie, nie zawsze będziesz wszystkiego rozumiał, ale jest warto. On cię doprowadzi do celu. On cię doprowadzi do wieczności, bo On jest dobrym Bogiem, bo On ma dobry plan dla twojego życia, bo On chce ci dać dobrą przyszłość, bo On chce ci dać nadzieję i chce ci dać cel. I może jesteś dzisiaj w tym miejscu i czujesz, że już nie chcesz iść własnymi drogami. Czujesz, że potrzebujesz Boga w twoim życiu. Potrzebujesz Jego prowadzenia. I chcesz Go poprosić, żeby On prowadził twoje życie. Chcesz Go poprosić, żeby On wybaczył twoje grzechy, twoje błędy, twoje winy. Chcesz Mu zaufać i chcesz powiedzieć: Jezu, idę za Tobą.
To zaraz chcę Ci dać taką szansę i chcę się z Tobą pomodlić. Kościele, zamknijmy oczy na krótką chwilę. Może jesteś dzisiaj tutaj, jeszcze nigdy w Twoim życiu nie zadecydowałeś, że idziesz za Jezusem. Albo może już kiedyś podjąłeś taką decyzję, ale oddaliłeś się od Boga, ale wiesz, że chcesz do Niego wrócić. Wiesz, że Ty Go potrzebujesz. Wiesz, że Ty nie chcesz dalej iść sam i chcesz powiedzieć to samo, co powiedział Mojżesz. Panie, bez Ciebie nie idę. Panie, Ty idź przede mną. Ty mnie prowadź. Poddaję się Twojemu prowadzeniu. Jeśli to jesteś Ty, to podnieś Twoją rękę na krótką chwilę. Chciałbym wiedzieć, z kim się modlę. Dziękuję za Wasze ręce. Widzę Wasze ręce. Bóg mówi, ja pójdę przed Tobą i dam Ci odpoczynek. Kościele, módlmy się razem. Powtarzaj tą modlitwę za mną i Ty się modlisz prosto do Boga. Jezu, potrzebuję Ciebie. Wybacz mi moje grzechy i moje winy. Prowadź moje życie. Ufam Tobie i poddaję się Twojemu prowadzeniu. Amen.